Jeśli chciałbyś uzyskać dofinansowanie w kwocie 100 zł na zakup dekodera lub 250 na zakup nowego telewizora umożliwiającego odbiór naziemnej telewizji cyfrowej w standardzie dvb-t2, to zapraszam do obejrzenia tego filmu. W materiale filmowym pokażę, jak złożyć wniosek z wykorzystaniem ePUAP-u, a także sprawdzę listę sklepów, gdzie można wykorzystać dofinansowanie. W związku ze zmianą standardu nadawania telewizji z DVB-T na dvb-t2 Sejm przyjął ustawę o wsparciu gospodarstw domowych w ponoszeniu kosztów związanych ze zmianą standardu nadawania. W ramach przyjętego programu wszyscy, którzy mają niedostosowany sprzęt i nie mają środków na zakup odbiornika cyfrowego w nowym standardzie, mogą otrzymać dofinansowanie w wysokości 100 zł do dekodera telewizyjnego lub 250 zł do zakupu telewizora. Kto zatem może skorzystać z tej oferty? Wniosek o dofinansowanie może złożyć osoba, która ma ukończone 18 lat, jest zameldowana na terytorium Rzeczypospolitej, ma pobyt stały. Należy również zadeklarować, że nie posiadamy środków na zakup odbiornika oraz żaden z członków Twojego gospodarstwa domowego nie występował jeszcze o takie dofinansowanie. Na jedno gospodarstwo domowe przysługuje tylko jedno dofinansowanie. Co trzeba przygotować? Jedną z poniższych rzeczy. Login z hasłem do profilu zaufanego i telefon komórkowy, podpis kwalifikowany, e-dowód. Dane potrzebne do wniosku: imię, nazwisko, numer PESEL, adres swojego gospodarstwa domowego, adres mailowy, na który otrzymamy kod dofinansowania oraz numer telefonu. Teraz pokażę, jak złożyć wniosek elektronicznie. Klikamy przycisk Złóż wniosek. System przekieruje automatycznie na stronę login.gov.pl i wybieramy sposób logowania. Wypełniamy wszystkie obowiązkowe pola, zaznaczamy również oświadczenia. Po wypełnieniu zgłoszenia system przekieruje do obsługi e-podpisu na stronie pz.gov.pl, gdzie sprawdzimy i podpiszemy zgłoszenie elektroniczne. Przypominam, że możemy podpisać wniosek za pomocą profilu zaufanego, dowodu z warstwą elektroniczną, e-dowodu, kwalifikowanego podpisu elektronicznego. Na zakończenie klikamy Potwierdź. Na podany przez nas adres mailowy i naszą skrzynkę w ePUAP-ie, z której wysyłamy wniosek, otrzymamy kod, który można zrealizować w dowolnym sklepie z dostępnej listy. Cała usługa jest bezpłatna. Jeśli chodzi o czas oczekiwania, to potwierdzenie złożenia wniosku i kod świadczenia otrzymamy od razu po tym, jak złożymy wniosek.
Całość uzyskanego dofinansowania w kwocie 100 zł należy przeznaczyć na zakup dekodera. Jeśli wybierzemy tańszy model, różnica w kwocie nie zostanie nam w jakikolwiek sposób zwrócona. Wszelkie szczegóły znajdziemy na stronie gov.pl. Wniosek można złożyć również w placówkach stacjonarnych Poczty Polskiej na terenie całego kraju. Jeśli materiał filmowy Ci się spodobał, zachęcam do subskrypcji oraz pozostawienia łapki w górę.